Był wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ja nagrałem swój pierwszy podcast na bieganie kropka p l, a po nim po południu wychodziłem na trening pierwszy w ASICS Noosa Tri czternaście. Zakochałem się od pierwszego treningu. Czy w szesnastkach było tak samo? Zapraszam na recenzję. ASICS Noosa Tri szesnaście to szesnasta już odsłona teoretycznie triatlonowego buta, ale od paru sezonów ten but się kompletnie zmienia i tak naprawdę biegać możecie zawsze, nie musicie wcześniej jeździć na rowerze i pływać, czyli nie musicie być całe szczęście triatlonistami. Ja dostałem taką dosyć stonowaną wersję kolorystyczną jak na ten model buta, bo jak sobie możecie sprawdzić moją recenzję czternastek, to tam miałem taką zielono-pomarańczową rzucającą się w oczy. Ta jest stonowana, ale ładna, ale nie o wyglądzie, ale o właściwościach tego buta będziemy mówić. Sercem jest pianka F F Blast Plus. To nie jest pianka, która jest na przykład w bucie ASICS Nova Blast cztery, tam jest też F F Blast Plus, ale Eco. Ta pianka jest trochę bardziej sztywna, czyli jeżeli biegniemy, to ta stopa nam się nie zapada. W tym bucie jest bardzo, bardzo dynamicznie, no bo to jest pozycja treningowo-startowa, więc ona musi być dynamiczna. Pianki pod piętą jest dwadzieścia siedem milimetrów, czyli teoretycznie jak na obecne standardy dosyć mało, ale wystarczająco, żeby było miękko, ale żeby nie było zamulenia. W bucie biegamy naprawdę dynamicznie, przez to, że jest on też tak fajnie wyprofilowany, profil podeszwy, przód bardzo mocno zadarty i to od razu czuć od pierwszych kroków, jak tylko założycie ten but. To pozwala grzebnąć mocno stopą, mocno się odbić od podłoża, pozwala naprawdę szybko zakręcić nogą. Za szybkie bieganie odpowiada też, y, ten bieżnik. Biegałem i po asfalcie suchym, mokrym i w, w lesie po szutrze. Bieżnik i tu takie dziurki w nim, nie wiem jak to się fachowo nazywa u japońskich projektantów, i lekkie wypustki sprawiają, że jest wręcz uczucie klejenia do podłoża. Z tyłu mamy takie zagłębienia i jest takie śmieszne, śmieszne uczucie i śmieszny dźwięk, jak mocno biegamy, że ta, słychać jak podeszwa wciska się w, w asfalt. Podeszwa jest na tyle dobrze wyważona między amortyzacją a dynamiką, że nie ma problemu biegać w nich spokojnie, na przykład części rozgrzewkowej treningu i od razu później przejść na przykład do biegu ciągłego, do podbiegów, tak jak ja to biegałem, czy do jakichś przebieżek. But, jeżeli mieliście po-, wcześniej na nogach na przykład czternastkę, w której ja się kompletnie zakochałem, no pianka jest zmieniona, tam była inna pianka. Ta wydaje mi się, że jest trochę bardziej e, amortyzująca, ale również, no tak jak wspominałem wcześniej, nie jest taka miękka, ta stopa nie zapada się. Jest uczucie takie, ja porównałem to do tradycyjnych butów, trochę sprzed tej ery karbonowej, sprzed pięciu sześciu lat, gdzie no, but był butem, czyli miał być dynamiczny, ale amortyzowany i nie było jakichś wytrzasków w postaci płytek, dziwnych udziwnień w podeszwie. Więc to jest w dobrym tego słowa znaczeniu tradycyjny but, w którym naprawdę szybko można pobiec. W porównaniu z czternastką, w której ja biegałem, zmienił się materiał cholewki. Ten jest, wydaje mi się, bardziej taki przyjazny dla stopy. No to jest wiadoma sprawa, no bo jeżeli biegają w nim triatloniści, oni czasem biegają bez skarpetek. Ja nie próbowałem biegać bez skarpetek, natomiast wydaje mi się, że wnętrze tego buta jest na tyle delikatne, że można spróbować bez obaw obtarcia. Co ciekawe, często mówię, że zapiętki są fajne, miękkie i nic nie uwierają. Tutaj zapiętek jest sztywny. To ważna informacja, bo rzadko już się spotyka w takich butach sztywne zapiętki. A druga ważna informacja jest taka, że jak mnie nie boli w tym pięta, to was raczej na pewno też nie będzie bolała. Ta trochę sztywna pięta pozwala na stabilizację, może to się przydaje jakoś w triatlonie, nie mam pojęcia, w bieganiu kompletnie mi to nie przeszkadzało, nie czułem żadnego ucisku ani na kość piętową, ani na Achillesa, więc jest super. Jeżeli startujecie w triatlonach, to oczywiście tu macie dwa takie, nie mam pojęcia jak to się nazywa, ten tegesy nazwijmy, do szybkiego wkładania butów na strefie zmian. Jeżeli nie biegacie triatlonu, to po prostu będzie Wam łatwiej założyć ten but na treningu albo na przykład po rozgrzewce. But nie ma wad. Serio. Nie znalazłem tu, chociażbym się chciał przyczepić. Oczywiście może to być związane z tym, że mam słabość do poprzedniego modelu, ale zakładając je, od razu jest fan z biegania. Nie ma uczucia zamulenia, nie ma uczucia, że but chce na siłę biegać szybko. But w tym bucie biegamy tak jak chcemy, czyli jak chcemy trochę wolno, spokojnie, to się w nim tak da biegać komfortowo. Jeżeli chcemy biegać w nim szybko, to jest czysty fan z biegania. E, wreszcie mam fan z biegania przebieżek, bo ostatnio trochę zgubiłem, bo biegałem w bardzo miękkich butach, a w tych e, przebieżki wychodzą super. Buty treningowo-startowe, czyli takie mocno uniwersalne, dla bardzo zaawansowanych zawodników będą one idealne na biegi ciągłe w jakimś drugim zakresie, podbiegi, krótkie odcinki, zabawy biegowe, również w terenie przez tą fajną podeszwę. Dla osób średnio zaawansowanych będzie to super startówka, spokojnie na półmaraton. Jak jesteście średnio zaawansowani i macie całkiem niską masę ciała, to również na maraton. Dla początkujących będzie to but pewnie taki nawet do wszystkiego. Jakbym był początkujący, miał wybrać jeden but, no bo po co początkującym więcej butów, to wybrałbym ASICS Noosa Tri szesnaście.
Po parametry techniczne i inne moje przemyślenia z użytkowania tego modelu zapraszamy na recenzję pisaną na bieganie kropka p l, a jak chcecie kupić te buty, to zapraszamy do sklepu e obuwie kropka p l.
Bieganie kropka p l.